Dzień dobry, dwudziestego trzeciego grudnia. Dzisiaj mam ostatnie, ostatni dzień paznokci. Humor jak widać dopisuje, ale spałam tylko półtorej godziny, bo jak skończyłam montaż i pieczenie pierniczków, to oglądałam film na Prime i po prostu wciągnęło mnie, ale do końca nie dałam rady go obejrzeć. I na budziku mi pokazało wtedy półtorej godzina i pięćdziesiąt minut, przepraszam. Ale chciałam Wam pokazać, jaką piękną rzecz dostałam od pani, która przyszła do mnie na paznokcie. Bo dostałam, słuchajcie, tak wielką świeczkę. O Jezu, pięknie pachnie. Pięknie pachnie. I jeszcze dostałam takiego skrzato Mikołaja, który jest lampką. No przepięknie to wygląda, naprawdę świetne. Jesteście przekochane z tymi prezentami po prostu. A co jeszcze? No dzisiaj mam pięć osób na paznokcie, no bo ta babcia tutaj weszła. Więc zobaczymy, czy ja będę żyła, czy ja nie będę żyła tego dnia. Na razie przygotowuję stanowisko, bo przychodzi moja teściowa na paznokcie. I zobaczymy, co jej namalujemy. Może pewnie szybko sobie coś zjem teraz. I lecę ogarniać. Miałam ostatnio takie rozkminy w ogóle, jak wyglądają vlogmasy w Polsce w, tych, w tym roku. I troszeczkę ogólnie mnie odrzucają, bo widziałam też na TikToku mnóstwo takich filmików, yy, gdzie pokazywali, że faktycznie jest co chwilę a kupiłam to, a kupiłam to, a prezenty, a jest taki przepych non-stop kupowania. A ja się staram w sumie teraz yy, trochę zejść z wydatków i ja rozumiem, że się innym powodzi i tak dalej, ale w sumie cała ta magia świąt i to jeszcze od tych youtuberów, których się ogląda co roku, żeby tą magię mm, jakoś sobie obudzić czasami, no to nie w tym roku jest jakaś masakra. Ale musiałam się zdrzemnąć. Zostało mi jakieś piętnaście minut do w sumie już czwartej stylizacji. Boże, mi się chce tak spać. Ostatni raz sobie taki maraton będziemy spać.
Robię sobie coś szybko do jedzenia, bo mamy godzinę za pięć szóstą i przyjedzie zaraz babcia na paznokcie. Yy, I właśnie, co chciałam powiedzieć, że jak mam wolną chwilę, to zamiast na przykład oglądać vlogmasy, to co się dzieje, to szczerze mówiąc przez ten cały konsumpcjonizm, że kupiłam nowe dekoracje, ogrom prezentów, Boże, to jest trochę, dla mnie to jest osobiście smutne, bo zabija mi całą radość z tych świąt, bo ja rozumiem, że nam się powodzi, że dajemy super prezenty, jakie nam stać, nas, na, nas stać, ale ja osobiście czuję się tak, że co roku nakładamy na siebie presję, że no w zeszłym roku zrobiliśmy taki prezent, no to nie możemy zrobić gorszego, tańszego prezentu. No nie będzie się liczyło to, czy było to z serca, czy własnoręcznie, tylko że ciągle napędzamy się, że trzeba robić droższe te prezenty, droższe, bo nie wypada inaczej, bo coś tam, bo ta osoba zrobi nam droższy, a no nie wypada zrobić wtedy tańszego, nie? No ja na przykład czuję się przez to strasznie taka przytłoczona ogólnie. No i te vlogmasy, które teraz oglądam, no nie pomagają mi, szczerze mówiąc, w tym, żeby poczuć się stabilniej, że chodzi o czas spędzony z rodziną, że tak naprawdę liczy się gest i to, że o kimś pamiętamy, taki jakiś, no nie wiem, jakaś taka rzecz, którą na przykład wyłapiemy w ciągu roku, jak z kimś rozmawiamy, że czegoś potrzebuje, że coś mu się spodobało i taka nawet mała pierdoła, no moim zdaniem sprawiłaby radość, a, a nie takie ciągłe gonienie, że coraz więcej tych prezentów, bo my już nawet nie dajemy jednego prezentu. My dajemy tych prezentów kilka. No i mnie to strasznie osobiście przytłacza i trochę przeraża, w jaką stronę to idzie. I w tym roku totalnie w sumie odpalam te vlogmasy, ale bardziej przelatuję, nie? Przelatuję je, patrzę, znowu coś sklepy, zakupy czy coś tam, no to już mi się tego nie chce oglądać i wolę oglądać na Netflixie Lucyfera, szczerze <laughs> mówiąc. Więc tyle w sumie z moich przemyśleń. Nie wiem, dajcie mi znać, jak to u Was jest, bo mi się wydaje, że trochę gubimy tą magię tych świąt, wspólnego gotowania, ogólnie cieszenia się do tych świąt, z jakichś spacerów wspólnych, tego czasu wspólnego, bo o to w tym chodzi, żeby te święta były rodzinne, a nie przekupione.
Prowadzę śledztwo. Ktoś zabił rapera, choć jednak nie do końca. Świadek zeznał, że widział ofiarę chodzącą z nożem. Czego tu szukasz? No jasne, że ciebie. Czyli po Los Angeles grasują teraz dwa krwiożercze demony?
Weź!
Tak. Z czego?
Zaczęłam gotowanie na święta, jest godzina za dwadzieścia dziewiąta i zaczęłam robić sernik królewski. Spód od sernika już jest, się schładza w lodówce. Mm, zaraz będziemy go, zaraz będziemy masę serową robili, wsadzimy go do piekarnika. Mm, farsz na pierogi mi się rozmraża, więc będziemy teraz zajmować się włoszczyzną na rybę po grecku i będziemy robić farsz. Jeszcze trochę rzeczy przede mną. <clears throat> Jutro z rana jadę do mamy, żeby pomóc jej trochę tam gotować, ogarnąć. Więc tak. Jestem zmęczona, ale w sumie szczęśliwa, że dotrwałam do końca, że już tych paznokci nie będę musiała robić. A śledzie wyszły przepyszne.
Nie. Właśnie... Właśnie o tym mówiłam.
I to był początek końca. Dobrze, wreszcie jakiś postęp. Co dalej? Tak, oferuje mi pożyczkę. Niestety się zgadza.
Ale wypasik ciasto, kurczę, na pierogi. Jezu, ci powiem, ten mikser, nie? Ja będę w przyszłym roku na wszystko używała. I na sernik, i na pierogsy. Zajebisty. Najgorszą praktycznie robotę on za mnie zrobił. Dobra, smażymy paluszki rybne. Farsz na rybę po grecku praktycznie jest gotowy. I zaczynamy robić pierogi. Farsz już się rozmroził. Prawie. Więc lepimy.
Co dalej? Rozbijemy parę łupów i znajdziemy jego kumpli. Właściwie chciałabym odetchnąć i to przetworzyć. Co jest? Starałam się chyba unikać myśli, że Lucyfer już nie wróci. Albo pojęłaś, że go nie potrzebujesz. My nie potrzebujemy nikogo innego. Jesteśmy razem. I dobrze, co nam? Rzucałam się w wir pracy. Spędzałam czas z tobą, żeby nie musieć o tym myśleć, ale chyba obie staramy się zapełnić lukę. Moje? Swojej własnej rodziny? Ponieważ wiesz, że to kwestia czasu, zanim znowu coś sknocisz. Nieprawdaż? Dwa dni, dwa miesiące, dwa lata. Bez różnicy. Znów okradniesz bank. Ale czego ona lubiła jeść twoje jedzenie? Złościła cię czymś jeszcze? No, w sumie tak. Zepsuła mi jednego małego gryfa. Jak lecieć, polecieć? No nie. No właśnie. Zostawiłeś to niby tak. Ale nie podwójnie. Tak, to, że działaś na nerwy. Nie wiem. Mnie nie przeszkadzała. Gadała głośno przez telefon, ale to tyle. Kłamiesz. Ale nie. Odepała się. Żartujesz? Mogła zabić. Nie zabiła. Nigdy w życiu. Ja nie zabijam. Gościu, nie zabiłem jej. To cynamon? Nie, nie dźgnęłam jej zamek przez skafander.
Może to nic nie wniosło. Żebyś wiedział, mam kontrolę. Zatem, czy ktoś z państwa nie lubił człowieka? Możemy zobaczyć. Rozgrzali się. Naprawdę.
Ale
Poza tym znam swojego niezmiernie samolubnego brata i wiem, że wszystkie te brednie o poświęceniu to wielka pokazówka. Zgłodniałam, wiesz? To zdradzę ci prawdę. Darem od Boga, Lloyd.
Pora zakończyć tego vloga. No jest trzecia szesnaście. Trzecia szesnaście, a ja sobie przesunęłam w ogóle tu stół do montażu. Jest wygodniej, a już mi się tak oczy zamykają po prostu, już resztkami sił montuję ten, ten vlog. Muszę jeszcze dodać muzykę, zdjęcia paznokci, które zrobiłam. I to by było wszystko. I przyspieszyć w niektórych momentach. Kuchnię już na szczęście posprzątałam. Także mam czysto na blatach. Rybę schowałam. Wszystko chyba mam już schowane, tylko muszę sernik wystawić na korytarz. I myślę, że to będzie wszystko. Jutro śpię chyba do jedenastej. Po prostu będę spała do jedenastej, bo już większość mam zrobione, więc jak pojadę do mamy o dwunastej, nic się nie stanie, zdążymy się wyrobić ze wszystkim. Więc dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że wasze przygotowania do świąt pełną parą, tak jak u mnie. Do zobaczenia w następnym odcinku, który pojawi się, no, dwudziestego piątego myślę. Więc tak. Do zobaczenia. Dzięki za oglądanie. Pa!